Czy da się zabić aż 100 graczy w 24 godziny? To właśnie pytanie sobie zadałem. Na pierwszy rzut oka wydawało mi się to łatwe do osiągnięcia, szczególnie, że po prostym obliczeniu wyszło, że wystarczy zabijać około 4 graczy na godzinę, aby to osiągnąć. Byłoby to lightowe wyzwanie dla mnie, więc skróciłem ten czas aż dwunastokrotnie i w dodatku postanowiłem osiągnąć to na trybie gry, który, będąc szczerym, nie jest moją najlepszą stroną. Faktem jest też, że zaczynając od kompletnego zera przeciwko najbardziej wystakowanym graczom na serwerze, po prostu nie poradziłbym sobie z tym wyzwaniem w zaledwie 2 godziny, bo najpierw musiałbym poświęcić sporo czasu na ulepszenie swojego seta oraz miecza. Co prawda wy po obejrzeniu tego filmu i tak będziecie mieć znacznie łatwiej, bo stworzyłem specjalnie dla was tajną komendę /wyzwanie, dzięki której otrzymacie od razu dobre itemy do walki prosto do swojego ekwipunku. Wtedy jednak ta komenda nawet nie istniała, ale na szczęście miał wystartować nowy sezon, więc to była idealna okazja, żebym podjął się tego wyzwania. Wiedziałem, że samemu ciężej będzie mi zacząć, więc ogarnąłem profesjonalny team pro playerów.
Siemano.
Siema.
Siema.
No dobra, ekipę rapy i od razu ruszyłem na strefę PvP. Dobra, tu, dawajcie, wjeżdżamy.
Jazda, jazda, jazda. I bijemy od razu.
Ja go zabiję.
Dobra, jego.
Zabiłem!
Nice, pięknie.
Pierwszy kill, pierwszy kill! Jak widzicie, w pierwszą minutę udało mi się zdobyć swoje pierwsze ze 100 zabójstw. Jednak aby zdążyć z nimi w ustalonym czasie, musiałbym utrzymać to tempo zdobywania ponad jednego zabójstwa co każdą minutę z tych 2 godzin. Na początku szło mi całkiem nieźle, jak widzicie, dopóki pierwszy raz nie zginąłem. Aj, zginąłem, dobra. Na naszym serwerze istnieje komenda /incognito, której przed rozpoczęciem gry wszyscy użyliśmy, a sprawia ona, że inni gracze nie są w stanie dowiedzieć się, kim jesteśmy. Oczywiście jest ona dostępna dla każdego gracza całkowicie za darmo, a wspominam o tym dlatego, bo przez to nie byliśmy w stanie rozpoznać się na mapie. Ej, dawajcie, to wy?
Kto ma netherite'owy miecz?
Zabiłem.
Kto ma miecz netherite'owy?
Ej, gonicie mnie teraz? Ktoś go... Dlatego też od razu postawiliśmy sobie za cel założenie swojego własnego klanu. W skrócie m.in. dzięki niemu będziemy mogli widzieć swoje niki na zielono i będziemy mogli w ten sposób się rozpoznać. Potrzebne nam było tylko $30, jednak na sam start było to całkiem sporą liczbą. Zauważyłem też wtedy, że pod komendą /karnet mogę odebrać kilo rekina z darmowego karnetu oraz kilo wędkarza mogę przez to, że mam ten karnet premium, mam rangę rapy. <laughs> Więc wszyscy postanowiliśmy je odebrać oczywiście i pójść nakopać te $30 na założenie klanu. Klan, stwórz, uwaga, oficjalnie na trzecim sezonie. Ty czemu nie mogę kapsem? Rapy! Jest! Mamy to, mamy to, mamy to!
Nice.
Jest
Dobra.
Jest na czacie.
założone, no.
Jest!
Mamy.
Jesteśmy na zielono, jesteśmy na zielono, nice. Następnie po założeniu ponownie udaliśmy się na strefę PvP bez większego planu, no i liczyliśmy, że tym razem pójdzie nam znacznie lepiej. Wiadomo, żelaków możemy zabić i tak dalej, ale to tylko da nam ranking, fragmenty, wiadomo, to jest najważniejsze teraz, ale postarajmy się jakiś z lepszymi setami faktycznie ugrać.
Tak jest.
Ta, tych selitrów nie opłaca się bić, bo oni odlecą. Ale fajnie tak grupą lecieć, ty.
Cześć, HP.
Ej, bo gość na elytrze mnie zabija.
Ojej.
Amen.
I swoją drogą, zobaczcie, jaka mapa jest ciekawa, podzielona na 4 takie sektory.
Może poczekajmy na walkę, no. 4 sezony jakby, no.
No, no.
Coś mnie uderzyło.
Cię wali. No.
Zginął. Ej, to jest ten z
Nice.
Elytrziarz.
elytrą! Picie.
Dawajcie. Oj.
Ty, ktoś mnie zabił od pleców?
Ale on obrażenia zadaje.
Ale on ma seta, nie?
A, zginąłem.
Ma mocnego seta bardzo, no.
Fragment kosmosu.
I leci do nas! Leci z elytrą do nas! Dobra, wal go, wal go! Albo nie.
Ale on jest rekinem.
Raczej... Która część mapy, panowie?
O, nie! Pół serca miał!
Kolejny.
Nie!
Uciekamy.
Trwało mi go, wiecie?
Ej, papo, plecy!
Idę.
Lestem.
Ja! Ale mnie uratowałeś!
Zabiłem.
Ja pierdzielę!
Fragment kosmosu mam.
Ale mnie uratowałeś, Kubir, chyba.
No, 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 na luziku. Od elytratorza.
A widzicie, jak się przestraszył?
A, przestraszon.
Zabiłem.
Plecy mam. O, elytrzarza.
Oj, oj, oj. Ja regeneruję.
Dawajcie go! Wbijcie w niego, wbijcie w niego! Bo ja mam loła.
Wbijam.
Ej, dwa serca mam. No.
Dobra, lećmy z tej strony teraz. O nie!
O, elytrzarz.
No nie, no co on tu robi?
Mój bigo! A, no nie, zdropował mnie. I tak jeszcze zginąłem z dwa razy. No. Przez co ze statów 8 zabójstw i 1 śmierć zrobiłem staty, do których wolę się nie przyznawać. Jednak ja wciąż się nie poddawałem i brnąłem w dalej ten sam plan.
To nie ma gościa z elytrami, jedzie? O Jezu, wygadałem.
O! A bardziej jego brak, czyli strefa PvP, walka,
Mam plecy od gościa na elytrze, padłem.
Nice.
ucieczka, burz,
Uciekajcie.
Zmieńmy CH znowu.
Uciekajcie.
burz,
Uciekam. Jest tu, uciekaj!
no i śmierć. Na szczęście w międzyczasie odebrałem fragmenty kosmosu z osiągnięć oraz z karnetu, których część postanowiłem później wystawić na serwerowym rynku. Następnie podczas kopania Bush znalazł najlepszy sposób na zarobek w tamtym etapie rozgrywki.
Panowie, za dwa klocki wełny jest $1.
Co?
No.
A skąd masz nożyce?
Bez nożyc, po prostu łapą. Ja mam $30 już.
Ej, rzeczywiście dolar, jak to leci?
A gdzie to jest?
Pokopcie, na środku strefy rapy. Jesteśmy w ogóle siódma topka, jeśli chodzi o klany, czajcie to.
Co ty gadasz?
Klan rapy, punkty 1160 i siódma topka, nie?
Nie będę ukrywać, że specjalnie wstawiłem ten klip do filmu. Chciałem się pochwalić, dopóki jest taka możliwość, bo aktualnie jesteśmy na 20. pozycji. Nie no, 20. miejsce wcale nie jest taką złą pozycją, na pewno postaramy się wbić wyżej, no chyba że wbijecie na serwer z nami konkurować, wtedy może być ciężej. Ale dobra, wracając, nakopałem sporo kaski, odebrałem codzienną nagrodę, ulepszyłem całą swoją zbroję oraz miecz i ponownie ruszyliśmy na strefę PvP. Ale chwila, najpierw jeszcze przedstawię wam, jak bardzo w tyle jestem z głównym wyzwaniem tego filmu. Jak widzicie, mam aktualnie 13 zabójstw, a minęło już 38 minut wyzwania. Aby je wygrać, powinienem zabijać gracza średnio co 1 minutę i 12 sekund, czyli po takim czasie powinienem mieć już 31 zabójstw, aby zdążyć. No, trochę mi brakowało, więc naprawdę musiałem przyspieszyć tempo. Zabiłem? Miecz netherite'owy dropnąłem.
Nice.
To jest ten z elytrą.
Ej, bije mnie, bije mnie!
To ja.
Z elytrą!
Gdzie?
Gdzie? Co?
My jesteśmy dalej tam, gdzie byliśmy.
Nie no, przy kowadłach!
Jesteśmy. Aha, jesteśmy.
A. O ile ludzi tu jest?
Ach, zginę.
Co?
Wszyscy mnie biją, no co jest?
No co jest? Dobra, ja zginę. Zginąłem.
<laughs> Nie no, chodźcie, kupujcie delfina i lecimy jeszcze raz.
Idę kopać. Zginę.
No.
Kurde!
Zginąłem. Straciłem kilo w tamten.
<laughs>
Co?
Nie mam nic. Dobra, to ja idę pokopać. Do jutra.
Ej, pomocy!
Jestem!
Ojej.
Ja trzy serca uciekłem.
Odbieg, odbieg, żyj, żyj, żyj.
Mam zero.
Ej, czekaj, a to gdzie jest reszta?
No, jesteśmy cały czas w tym samym miejscu, no.
Nie no. Nie no, wy podbiegacie.
Na zielonym, na samym środku.
<laughs>
Ja jeszcze nie biję, bo nie mam nic.
Ja mógł w sumie tych ziomów podrzucać, co tam się budują, nie?
Dawaj. Uuu, poleciał. Zginął. Jestem.
Pa, leci, dawaj go. O nie! A to burz.
Nice.
Zjadłem go, zjadłem go, zjadłem go.
Elytrzasz, elytrzasz.
Dobra, jesteśmy we trójkę, jesteśmy we trójkę.
Kolejny.
Nice.
Zabiłem. Fragment.
Jaki ty masz miecz, to wiesz?
Jedynkę.
A masz czwórkę, bo ja mam serego złotego.
Co?
A daj jedynkę, daj jedynkę.
Masz, masz ten.
O, no ale to 9, 3.
9 na 3 HP.
Nie.
A, zasnajpił mnie, zginąłem. Ale miecz mam!
Padłem.
Po tych śmierciach po raz pierwszy postanowiliśmy ulepszyć perki u astronauty. Wszyscy zdecydowaliśmy się ulepszyć perk rankingu, gdzie mi za 15 fragmentów kosmosu wypadło 5% ulepszenia. Natomiast Bush jako jedyny zdecydował się na perk szczęścia, co no, najwyraźniej opłaciło mu się.
9%!
To ja też...
9% lepszy drop, stary.
Nie, ja nie mogę.
9% lepszy drop? Okej. No to ja mogę kopać do końca życia już.
Ej, miecz!
A miecz i jedynka.
Jaki? Wow!
<laughs>
Nie gadaj! Tutaj? W tych żelaków.
Nadrobić.
Dobra.
Ja też mam w sumie na żelaku miecz zamkowy.
O nie, dobra, ilu?
Stoi
Odbiegnijcie jednak, uciekajcie!
Mam dwa serduszka.
Elytra. Elytra, zginę.
A, bije mnie.
Dobra, zginąłem. Nie, dobra, to jest, nie da się grać normalnie bez tej elytry. <laughs> Znikąd nagle się pojawia.
Gniechu.
Dobra, nie, ja idę kopać.
<laughs> Bez kitu oni się spałnią na nas.
Ja ulepszam cały czas kilof.
Który poziom masz już?
Drugi.
No on zginął.
Bo on zginął. No i po tych śmierciach w końcu zdecydowaliśmy się nazbierać tyle pieniędzy, aby móc zakupić elytry. Dziwne, że dopiero teraz, bo cały czas przecież ginęliśmy tylko od graczy, którzy je posiadali, więc łatwo mogliśmy wyciągnąć wnioski. No ale niestety nie pomyśleliśmy, a mi zostało tylko 45 minut czasu, aby zabić aż 82 graczy. Co swoją drogą daje nam średnio 2 zabójstwa na minutę. Czy mi się uda? Oglądajcie dalej. Dobra, lecimy panowie.
Teraz nie, ja ready.
Jabłko złote kupiłem za $6! <laughs>
Jak jest za 50 na rynku.
Nieźle.
To nie ma elytry na sobie teraz.
A to mamy myśl na sobie już.
No tak, i po prostu uciekasz, jak masz fajerwerki, tak?
A!
Masz fajerwerki, rozumiem.
Dawać panowie, jazda z nimi.
Wow! Ej, jakie to jest OP!
I jazda.
Ej, klaty trójki, wszystko oro!
Najważniejsze, żebyśmy nie padli. Uciekł super.
7 miał.
No.
Kto tam biegnie samemu?
Nie, ja tylko szybko zabiłem sobie. Ej, to jest OP!
Nie, z tą
Żelaki!
Ej, to jest OP!
elytrą to jest OP, no. Leci znowu, leci znowu.
Ucieknij z elytrą do góry i się zregeneruj, Hister.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, dużo ich tu jest. Tak, coś tu uciekamy elytrami po prostu. Ej, dobra, to jest tak OP.
Ej, bo panowie, w planetach są wełny pełne. Pełne wełny są w planetach, możemy tam kopać na chillu, jak będziemy wszyscy.
Ej.
I przejmiemy planetę.
Siema, kto tu jest?
To ja, to ja.
No tylko kopiemy, kopanko.
Panowie, powracam do was. Warp PvP.
No!
Zginąłem.
Ale czemu?
No, na dwa hity zginąłem, no co bo...
<laughs>
No właśnie.
No, rzeczywiście, no na kilka hitów się leci, nie ma już.
Dobra, jakie CH?
Znaczy, no wszyscy już zginęli, więc ty możesz iść wracać do kopania.
<laughs> Dobrze, to idę pokopać wełnę.
Co jest? Nie no, ale Selytron to jest taki fan, że to hit, nie?
Miałem tam dwie albo trzy.
Tylko trzeba być tak ostrożnym.
No.
Ja idę sobie do osiągnięć i uwaga, uwaga. 5 fragmentów za zabójstwa i kluczyk, ślicznie. Za ranking 5 fragmentów i kluczyk. Za śmierci 3 fragmenty, mam 10 śmierci. 13 fragmentów i 2 klucze odebrałem. Ale śliczny ten kluczyk w ogóle, aż ja pierdzielę, ten zegarek tam się rusza w ogóle, jest animacja, no.
Clean, clean. Next level server, co?
Ja mam 18 fragmentów kosmosu, tak ja pójdę sobie teraz do astronauty, to mogę sobie ulepszyć teoretycznie perk szczęścia.
No, co lepiej.
No, dokładnie.
I chyba oficjalnie to zrobię. Uwaga, uwaga. 8!
Cześć.
Dobra, 8.
Uuu, 8, super.
Nice. No z elytrą nawet ze słabym mieczem i setem, to z trójką ja mam, to kurde można orać. Ja mam już 31 killi, więc nadrobiłem.
To ładnie, ładnie.
Wełna za minutę, dobra. Sobie nadrobię wełną na fajerwerki.
Dobra.
Dobra, i kto leci ze mną?
Ja zaraz mogę lecieć, no.
No ja mogę, tylko jeszcze dokopię.
Dobra.
O, ale zabijam.
Dobra, to idę na PvP już.
4 fragmenty!
Ej.
Co, za 10 sekund?
Piniata!
A, pinie...
Piniata, bo
O kurde, bez kitu!
Uuu.
A wiecie, gdzie jest już?
Nie.
No właśnie się zrespiła chyba.
Jest gdzieś. Ona pod koniec chyba dropi itemy dopiero, nie?
Ja pierdzielę i uważajcie, uważajcie, tak łatwo dropnąć.
Ile tu jest ludzi? Wow, wow, wow! 4 fragmenty kosmosu. Dobra, wracam, bo mam 3 fajerwerki.
Kurde, nie udało mi się zabić. Aj, ale blisko było. Ja sobie wystawiam buty delfina i tak dalej.
A, zginąłem.
O.
Kurczę.
<laughs> Idź kopać.
No i idę. No idę właśnie.
A miałeś kilo przy sobie może?
Tak, tak.
<laughs>
Ale odzyskałem. Wełna, cała jest moja, cała moja. Calutka.
Jezu, jak snajpią. Dobra, ej, chyba właśnie tripla zrobiłem. Wow. Wow, dobra, i teraz to forma.
Dobra, idę. Dobra, push.
Ogólnie właśnie w ciągu 3 minut zdobyłem 15 killi. Mam 52 kile już.
Nice.
Pięknie.
Wystawiłem swój kilo w czwórkę za $9 przez przypadek i ktoś mi to kupił.
Zginąłem!
Nie no.
Co straciłeś?
Ja! Wszystko!
O nie.
Na szczęście Bush miał spory nadmiar przedmiotów z innych graczy i postanowił się ze mną tym podzielić. O kurde, jaki donate.
Uhu.
I tylko dzięki temu w zaledwie 5 minut mogłem wrócić z powrotem do gry, kontynuując zarazem swoje wyzwanie. Jezu, od razu takie bomby. O kurde.
O kurde, tripla walnąłem.
Nice.
Nice.
O jest. Zabiłem.
Ale podjąłem tu potężne ryzyko, ale się opłacało. Triple kill.
1300 ranku.
Ale teraz zabijam. Ale adrenalina, nie wierzę w to. Bo ja się tak boję zginąć.
To ja też. Dobra, ja teraz się będę już cofał na spawna. Zrobię fajerwerki.
No co jest? Czemu nie mogłem znowu? Nie, oddał elytrę.
A, nice.
Ale nie wartościowy item.
Dobra, najważniejsze, ale co to było, ty? No dobra, przynajmniej oddało elytrę. A nie, głowę pirata znowu mi oddało jeszcze. 70 kili, nie?
Co kurde, mega dużo już.
Dobra, lecę pokopać chwilę. Dobra, mam już całego seta z elytrą. Dobra, kupiłem czwórkę, mieczyk, bang, lecimy. Teraz już nie zawiodę, panowie. Chociaż nie zdziwcie się, jak głośno krzyknę za kilka minut.
Dobra. Pamiętajcie, żeby kilof odłożyć, bo jak nie odłożycie, to potem musicie godzinę kopać. 17 fajerwerek. Dawaj na 12 też tutaj latają chłopaki. Robiłem.
Ja idę.
12. Bo to są gildie normalnie z elytrami. Co się dzieje?
O! I ty tu jesteś sam, co jest?
Siema.
Jak to możliwe?
Zabiłem wszystkich.
Jesteś nieśmiertelny. Ej, co jest?
No. Ile wybiegają cały czas?
Co ty za odkryłeś? Cóż za odkrycie!
Co tu się dzieje, ty?
Ale patrz na HP i tak.
No wiem, patrz cały czas. Ale ja zabijam. Nie wiem, pentakill, hexakill.
A, dobra. Zostało mi 3 serca. Ej, jest tam jeden OP.
Chleb.
Witka to taki sklep.
7 fragmentów mam feku. Nie mogę z tym zginąć.
Panowie, bardzo potrzebuję pomocy na CH6. Albo nie wiem.
No, bo my ci przyjdziemy teraz na szóstkę.
Znaczy jednak nie wiem, jakie CH ogólnie, bo lipę mam, no.
Czego potrzebujesz? Fajerwerek pod linię?
No, nie no, zginę raczej.
My jesteśmy w trakcie walki.
Dobra, lecę tam, rynek.
Bush, nie przejmuj się tym. Jesteś świetnym graczem. Tutaj, na dziewiątce.
Ale I'm.
Oj, zginę. Zginąłem.
Aj, serio.
Ta, ale spoko, bo wbiłem jakieś 30 killi na tym CH, więc... Nie no, jest.
Jestem.
91 killi. 1940 ranku, 135 topka.
Uważaj tam, bo strasznie dużo elytr się pojawiło. No, ale...
A ja nie dostaję za nich killi, w sensie zabójstwa do statystyk, bo ich zabijam kolejny raz. To ja muszę jednak faktycznie zmienić to cechę. I mam nadzieję, że to będzie ostateczny run.
Dzięki.
Dobra, też idę kupić itemy i dołączę do was.
5 killi zostało.
O.
Dobra.
Ale stres. Proszę. 2005 ranku już mam. Czyli udało się pierwszy achievement i teraz jeszcze 2 kile.
Dawaj.
Nie, tego już zabiłem. 99? Szukam ostatniego killa po mapie po prostu. Nie ryzykuję. Ej, ktoś tu kopie. Proszę.
Setny kill!
Nice.
Nice, nice.
GG! GG, panowie!
Udało się.
GG.
2022 ranku i 113 topka.
No i nice.
Nice.
Swoje setne zabójstwo zdobyłem w drugiej godzinie i 42 minucie, jednak grę zacząłem mając spędzone już 26 minut na serwerze, więc oznacza to, że wyzwanie zajęło mi niestety tylko o 16 minut za długo. A jeśli wy chcielibyście podjąć się tego wyzwania, to pamiętajcie o ułatwiającej komendzie /wyzwanie, dzięki której dostaniecie całe EQ wraz z elytrą na start. A jako że nie udało mi się wygrać tego wyzwania, postanowiłem wpłacić 1000 zł na cele charytatywne. Ostatnio co prawda już wsparłem jedną akcję za 10 tysięcy, w sumie wam nie mówiłem, ale pomocy nigdy za wiele, dlatego was też zachęcam do wspierania takich akcji. A my widzimy się w kolejnych filmach.